Ludu mój ludu, cóżem ci uczynił? Widzisz, Beata, mówiłam, że te wszystkie dzwonki na kołatki wymienią. Tylko taki drewniany stukot może być. Ale najważniejsze, Beata, że z przodu żeśmy siadły. To co, no najprawdopodobniej to nasze ławki pierwsze do całowania pójdą. Przecież daj spokój, ja po tych ludziach to nie będę całować. Wiesz, gdzie oni byli? No ja wiem. No ja życzę wszystkim, żeby Maślakowej tutaj nie było, przecież jak ktoś po niej będzie całował. Naprawdę jakaś skrzynka Pandory wyjdzie, proszę cię, plagi egipskie. Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony. Dobrze, Beata, że my to w miarę nawet taką małą parafię mamy. No ja słyszałam, że na Jasnej Górze to oni całują do jedenastej rano. Ale to też, Beata, robi wrażenie, jak przy grobie wtedy ci strażacy się ustawiają. No wchodzą tacy dostojni, destylowani. Gdzie Bóg Król świata całego? Jutro z rana wstajemy, idziemy od razu na święconkę, żeby było z głowy. O, nasza kolej do całowania. Kubuś, ale mocniej ten krzyż dla cioci przetrzyj, nie? No nie chcę, żeby mi jaka opryszczka wyskoczyła, no. O, dziękuję, Urwisku. Mua. Jam cię wyzwolił z mocy faraona. Ach, no dobra, najbardziej emocjonujący dzień za nami, no także już tylko wiesz, Wielkanoc i będzie wszystko dobrze.